Ulica Targowa to miejsce chętnie odwiedzane w niedzielę przez miłośników motoryzacji, ale też wszystkich tych, którzy najzwyczajniej w świecie potrzebują sprzedać lub kupić używany pojazd w dobrej cenie. W godzinach od szóstej do czternastej trwa tutaj giełda samochodowa.
Giełda nasza jest co niedziela, co niedzielę. Każdy może przyjechać, no i sprzedać auto, ewentualnie zamienić, kupić.
Jaką popularnością się cieszy? Dzisiaj jest tak dość dużo, a jak jest zazwyczaj?
No tak przeciętnie, przeciętnie jest to, co jest teraz. Wszystko zależy od pogody też, bo jak jest ładna, elegancka pogoda, to po prostu no, no jest więcej klientów, więcej, więcej ludzi, którzy oglądają. Nie jesteśmy drogą giełdą. Myślę, że w porównaniu z jakąś tam krakowską, sądecką, to jest u nas tanio.
Drogi, no nie jest. Znaczy nie mamy, nie ma w pobliżu gdzie, gdzie indziej innej giełdy, tylko tu Nowotarska. No i dlatego warto, warto przyjeżdżać tu, i, bo jest i tanio, i, i bardzo, no na razie jest pogoda nie dopisuje, ale to tak jak, tak jak widać, no.
Tak. Warto przyjeżdżać. Przy ładnej pogodzie jest dużo ludzi, można.
Ale bardzo dużo ludzi jest. I
Giełda to dla miłośników motoryzacji także miejsce spotkań towarzyskich i sposób na spędzanie czasu. Na miejscu można skorzystać z oferty gastronomicznej, a nawet skoczyć na zakupy do Kupieckiego Dworu czy na plac targowy, gdzie część stoisk również w niedzielę czeka na gości.
Myślę, że tutaj jest takie miejsce dobre na giełdę, jest dobry dojazd, jest wszystko elegancko, zorgani-, organizacja jest, myślę, że dobra. No i czekamy tylko na to, żeby było jeszcze lepiej niż jest.
A z jakimi samochodami, z jakimi pojazdami tutaj ludzie przyjeżdżają?
Przede wszystkim z osobowymi samochodami. Nieraz się zdarzy ktoś z takimi wenami czy tam busikami. No i resztę klient, klient decyduje, co mu jest potrzebne i co w ogóle po prostu potrzebuje.